Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Zdalnie Online. Ja się nazywam Janusz Pietroszek, a moim dzisiejszym gościem jest Radosław Musiał, prawnik, inwestor i deweloper, właściciel Musiał Group.
Witam.
Witaj, Radosławie.
Witam, witam wszystkich. Na wstępie miło za takie zaproszenie i cieszę się, że możemy porozmawiać, co prawda online'owo, jak to tutaj przystało na sam tytuł. Także jestem do Państwa dyspozycji, do Twojej dyspozycji, czekam na pytania. Myślę, że spędzimy miło czas.
Powiedz proszę, czym właściwie się zajmujesz? Coś szerzej powiedz o swojej działalności, o grupie Musiał, parę słów.
W sumie 16 lat już zajmujemy się nieruchomościami w różnych aspektach, bo to gałęzie związane i z pośrednictwem, i z zarządzaniem najmem, jak również działalnością deweloperską, obsługą deweloperów i wszystkim tak naprawdę, co wokół tego się dzieje. W skrócie można powiedzieć kompleksową obsługą transakcji nieruchomości, jeśli chodzi o sprzedaż, zakup i obsługę konsumentów, jak i obsługę inwestorów. Więc tematyka jest bardzo szeroka. Myślę, że na każdy z tematów nie zdążymy dzisiaj porozmawiać, ale na jakieś pytania konkretne chętnie odpowiem.
No, szerokie, szerokie spektrum. A w ogóle na jakim obszarze działasz? Bo to też istotne.
Znaczy obszar naszego oddziaływania, można powiedzieć, jak biznes ulokowany jest na Zagłębiu Dąbrowskim, czyli taką, można powiedzieć, Śląsk, chociaż niektórzy wolą nie używać tego stwierdzenia. Zagłębie, czyli Dąbrowa Górnicza, Sosnowiec, Będzin, Czeladź.
I powiedz, bo zaprosiłem Cię dlatego, że chciałem się trochę zorientować, jak wygląda sytuacja branży nieruchomości szeroko rozumianej teraz, jak wyglądała jeszcze rok temu, bo mamy już rok dwutygodniowego lockdownu, mamy rok już COVID-a, pandemii. Powiedz, jak to wyglądało, jakby jak COVID, jak to wszystko, co się działo w kraju, wpłynęło na rynek nieruchomości, czyli powiedzmy, jakie były tendencje w zeszłym roku i czy ten COVID jakoś na nie wpłynął, że nie wiem, nastąpiło zahamowanie, czy może nagle wszyscy zaczęli kupować mieszkanie, bo mieli za małe. Jak to wyglądało w zeszłym roku, w marcu?
Znaczy ogólnie rzecz biorąc, pomijając ten okres takiej ogólnej paniki i strachu przed wszystkim, bo nie tylko ja, nie tylko ty, nie tylko wielu słuchaczy miało z tyłu głowy w ogóle różnego rodzaju scenariusze związane z tym, co tak naprawdę będzie się działo. No i w związku z tym było taki moment miesiąca, 2 miesięcy zahamowania wszystkiego tak naprawdę, bo lockdown nie dotyczył tylko i wyłącznie restauracji czy basenów, ale również decyzji biznesowych i przede wszystkim decyzji inwestycyjnych oraz zakupowych, przez klientów nabywających nieruchomości. No ale co się stało? Tak naprawdę poprzez ten okres takiego typowego zamknięcia 2 lub 3 tygodni, już dokładnie nie pamiętam, wyczyściłem to ze swojej głowy, no to ludzie zrozumieli, że jakby ich preferencje zakupowe są nieco inne niż dotychczas zwykli byli podejmować. W związku z czym jakby wzrosło zainteresowanie całkowicie innymi nieruchomościami, albo inaczej, bardziej spersonalizowanymi nieruchomościami. Mówię tutaj o apartamentach z ogrodami, mówię tu o mieszkaniach z większymi tarasami, balkonami, a również zamianę nierzadko lokalu mieszkalnego w jakąś nieruchomość z kawałkiem ogrodu, czy też bliźniak, szeregówka, czy dom. To po pierwsze. A po drugie, w związku z tym, że ten okres takich przemyśleń, takiej burzy psychologicznej w głowach klientów spowodował, że też relokacja kapitału nastąpiła. Czyli ludzie mieli, oczywiście z pustego i Salomon nie naleje, ale dużo ludzi miało i ma do tej pory lokaty, jakieś innego rodzaju majątki związane z inwestowaniem i postanowiło to zamienić czy przelokować na nieruchomości. Nieruchomości na wynajem, nieruchomości jako lokata kapitału po prostu. Więc tych form się pojawiło wiele. Co jakby idąc dalej, pewnie następnym pytaniem, doszło do wielkiego boomu rozwoju na rynku nieruchomości, doszło do bardzo wielu decyzji zakupowych, co powoduje oczywiście ekonomiczne prawa podaży i popytu. Tak w skrócie mogę powiedzieć. Natomiast to trwa i to się nie zmieniło, ponieważ jakby z miesiąca na miesiąc te decyzje są wdrażane. Zakup nieruchomości to nie jest coś, co można zrobić z dnia na dzień. W związku z czym dopiero dzisiaj tak naprawdę widzimy taki konkretny efekt tego zamknięcia przed rok temu tak naprawdę. Czyli skutki widzimy dopiero dzisiaj.
A jakby jeżeli chodzi o, może nie, powiedzmy, jakby preferencje się zmieniły, ale jak wygląda kwestia ilości tych sprzedawanych mieszkań czy domów? Bo jakby z jednej strony mamy, no, niektóre branże całkowicie zamknięte, ludzie bankrutują i tak dalej. Z drugiej strony niskie stopy procentowe, lokaty oprocentowane na 0,0001%, no i trzeba coś z tymi pieniędzmi zrobić, ci ludzie, którzy je mają, chcą je zainwestować. Czy to się jakoś wyrównało, czy na przykład nastąpił gwałtowny wzrost sprzedaży, czy jakoś to przystopowało? Jak to wyglądało na przestrzeni tego roku?
Nastąpił wzrost poziomu sprzedaży, to na pewno i to powiedziałbym kolosalny wzrost, ale również nastąpiła kolosalna wzrost cen nieruchomości, tak? W związku z czym to jest delikatnie mówiąc około 20% w stosunku do zeszłego roku.
Ale to również nie było tylko wywołane i wyłącznie chęcią nabywczą klientów, ale też wzrost cen spowodowany jest między innymi wzrostem cen materiałów budowlanych, które poniekąd, a w zasadzie w moim zdaniem w wielkim znaczeniu wpływają na koszt budowy metra kwadratowego, a zatem koszt wytworzenia lokalu mieszkalnego czy domu jednorodzinnego. W związku z tym te ceny zagalopowały się, są dalej mocno, mocno wyprzedzające jeszcze nasze nawet oczekiwania, a chęć nabywcza wcale nie maleje, w związku z tym, że z drugiej strony te stopy procentowe, dostępność kredytów i siła nabywcza również mocno wzrosła. Pomimo tego, że wiele branż jakby można powiedzieć kuleje, a część osób straciło pracę.
Czyli mamy ten kryzys, czy nie mamy tego kryzysu ekonomicznego?
To znaczy ogólnie rzecz biorąc, no, ja nie pamiętam takiej sytuacji pandemicznej, przynajmniej w Europie, odkąd de facto, odkąd żyję tak naprawdę, bo w innych krajach się to zdarzało. Jesteśmy wszyscy przed jakimś takim zupełnie nową rzeczywistością, przed jakimś takim innym wyzwaniem. I teraz, co mogę powiedzieć o kryzysie? No, kryzys tak naprawdę moim zdaniem to dotyczy części gospodarki, będzie dotyczył również wielu branż i dotyczy i dotyka. I prędzej czy później myślę, że będzie dotykał również i rynku nieruchomości. Na dzień dzisiejszy jest to branża, która wyszła obronną ręką z tego wszystkiego, co się wydarzyło. Podobnie z branżą metali szlachetnych, kruszców i pewnie wielu jeszcze innych branż. Nie śledzę tego. Natomiast ciężko stwierdzić jednoznacznie, że jest kryzys, skoro sprzedaje się więcej i drożej. Więc <laughs> jakby z jednej strony no, pewnie możecie skomentować, że to nieprawda, natomiast jakby statystyki mówią za siebie. Natomiast pytanie, czy to są statystyki, z których trzeba się cieszyć, bo jeśli chodzi o inflację, hiperinflację materiałów budowlanych, to za chwilę się okaże, że drożej będzie się budować metr kwadratowy mieszkania niż w zeszłym roku kupowało. I to może spowodować pewnego rodzaju problemy i faktycznie jakiś taki głębszy kryzys gospodarczy.
To jest też bardzo ciekawe, szczególnie jeżeli chodzi o te różne branże, bo ja też widzę po jakichś, ja jestem filmowcem i mam różnych klientów z różnych branż właśnie i widzę jakby co się dzieje, że powiedzmy firmy produkcyjne, które mają jakieś tam fabryki i tak dalej, one produkują na potęgę, zamawiają jakieś filmy marketingowe i tak dalej, a takie firmy, które no powiedzmy, no nie mówię, że jacyś tam fryzjerzy i tak dalej, ale jakieś takie mniejsze firmy, które są bardziej usługowe, które na przykład robiły usługi dla, powiedzmy, nie wiem, szkół, które tam były bardzo długo zamknięte, jakieś tego typu rzeczy, no to oni wszyscy w ogóle żadnych zapytań nie mam z tamtej strony. O eventach już nawet nie mówię, bo eventy też obsługujemy, więc to już jest w ogóle inna sprawa.
I właśnie zastanawiam się, jak to wygląda z punktu widzenia różnych branż, czy to się wyrównuje, czy nie, ale patrząc na dane ekonomiczne, na razie nie jest źle, więc zobaczymy, co to będzie. Z tymi materiałami to też jest ciekawa sprawa, bo jakby też z doświadczenia wiem, że tam bliska mi osoba właśnie teraz robiła taki dosyć spory remont, no i dostała informację od budowlańców, że no, gdybyśmy nie kupili tego dachu, tych elementów do tego dachu 2 miesiące temu, no to by to było 20%, 15-20% droższe w tym momencie. Więc naprawdę coś się dzieje dziwnego z tymi cenami.
Znaczy myślę, że jeśli chodzi o przyczynę, to pewnie jest jakaś tam głębsza, nie do końca nam znana. Natomiast no, 20% to i tak delikatnie mówiąc, bo w przypadku stali czy styropianu tak często wymienianego w ogóle w statystykach w tej chwili, no to są wzrosty rzędu 50, nawet i 80%. Na pewno nie wynikają z tego, że z dnia na dzień podrożała linia produkcyjna albo siła robocza. W związku z czym no to jest albo jakaś spekulacja pewnego rodzaju, albo trend, który się będzie utrzymywał, nie tylko co do tych materiałów, to będą również produkty spożywcze pewnie i inne rzeczy za tym, a jak te no podstawowe zaspokojenia codziennego życia każdego z nas, to pewnie i za chwilę wynagrodzenia, i za chwilę siła robocza i tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc też już deweloperzy myślą nad wprowadzeniem różnego rodzaju klauzul inflacyjnych do swoich umów, ponieważ te nieruchomości, które są budowane, budowane są przez dłuższy okres czasu. Nie stawia się domu czy bloku w ciągu tygodnia, prawda? Więc w związku z czym ta niepewność cen przyszłych jest no, sporym jakby zagrożeniem.
To rzeczywiście nie myślałem o tym w ten sposób, że rzeczywiście jeżeli się buduje jakiś blok przez, nie wiem, tam rok, 2 lata, 3 lata, nie wiem, ile się w ogóle buduje blok, więc
No 2 lata, 3 lata, zależy teraz, no, jaki to jest duży budynek. Natomiast prawda jest taka, że w związku z ustawą deweloperską, która funkcjonuje całkiem fajnie na rynku, nabywa się tak naprawdę pierwsze wpłaty i gwarancje ceny nabywa się chwilą podpisania umowy deweloperskiej. W związku z czym 2 lata wyprzedzając zakończenie budowy i tak naprawdę wzrost inflacyjny tych wszystkich cen. Więc deweloperzy w tym momencie nie mają łatwo.
prawda. A jak wygląda kwestia, nie wiem na ile jest, też czytałem jakieś statystyki, jeżeli chodzi o zakupy mieszkań akurat, jeżeli chodzi o zakupy kredytowe i zakupy gotówkowe. I byłem dosyć uderzony tym, jak ogromna ilość klientów to są klienci gotówkowi. Czy tak nadal jest? Czy to się zmienia?
To prawda, że jakby wcześniej na przestrzeni lat jakby większa część nabywców pochodziła ze zewnętrznego kredytowania, czyli jakiś kredyt hipoteczny, czy ewentualnie sprzedaż jakichś produktów finansowych.
A dzisiaj no to jest jednak odkrycie tego rąbka tajemnicy, wychodzi na to, pokazanie wszystkiego na wierzch, czyli spora część osób po prostu ucieka z gotówką, ponieważ obawia się o jej utratę wartości, obawia się o to, że ten pieniądz będzie za chwilę no, mniej wart niż jest dzisiaj, co oczywiście przy galopującej inflacji czy hiperinflacji, no to jak najbardziej prawidłowe zachowanie. I lokują pieniądze w różnego rodzaju namacalne rzeczy, właśnie kruszce, czy złoto, kamienie szlachetne, albo też właśnie w jeszcze bardziej namacalny produkt, jakim jest nieruchomość, tyle tylko, że nieruchomość wymaga dość wysokiego progu wejścia, no bo nie da się kupić nieruchomości za sztabkę złota na przykład małą, prawda? Więc tutaj jest troszeczkę inny klient i on odkrywa karty, który pokazuje, że gdzieś te pieniądze były w skarpetce przysłowiowej, a dzisiaj lepiej, żeby jednak spoczywały i bezpiecznie były ulokowane w nieruchomości.
A czy fakt na przykład, że nagle zaczęliśmy w sporej części pracować gdzieś tam zdalnie, może inaczej, jeżeli chodzi o studentów powiedzmy, którzy są sporą grupą wynajmującą mieszkania gdzieś tam, ja jestem z Wrocławia, gdzieś tam we Wrocławiu tam jest chyba z 1/3 w ogóle mieszkańców to są studenci. Spora ich część w ogóle się wyprowadziła z Wrocławia, no bo nie opłacało im się wynajmować mieszkań w momencie, kiedy mieli studia zdalne.
Mhm.
Czy to i jakby to, że ta część, nie wiem na ile to jest duży procent w skali kraju, ale czy to jakoś wpłynęło, nie wiem, na rynek nieruchomości, że nie wiem, że ludzie zaczęli, no nie wiem, nakupili sobie na przykład po 10 mieszkań na kredyt i nagle się okazało, że nie ma ich kto wynajmować? Była taka sytuacja? Jest taka sytuacja, czy to raczej za mała skala?
To znaczy akurat na moim lokalnym rynku nie, z uwagi na fakt, że tutaj jest więcej nieruchomości jednak wynajmowanych firmom, wynajmowanych w obrębie strefy ekonomicznej, gdzie tam się lokują pracownicy, menadżerowie różnych firm, ale też najem konsumencki. Natomiast no, dlatego nie mam jakby styczności, jeśli chodzi o najem typowo studencki. Natomiast no wiadomo, że duże miasta, Kraków, Wrocław, no, niejednokrotnie słyszało się o tym, że stoi pusty, można powiedzieć, że wręcz jakby życie tam zamarło, bo nie ma studentów. Jak nie ma studentów, którzy byli motorem takim napędowym, jeśli chodzi o pewnie takie życie towarzyskie, jak również i najem studencki, no bo inaczej być nie może, no to się to zaczęło gdzieś nie spinać w cudzysłowie tym inwestorom. Tylko pytanie, jak to ktoś zrobił w zeszłym roku i kupił 6 mieszkań na wynajem pod studentów, no to ma problem. Jak ktoś kupił te mieszkania 10 lat temu i 10 lat z sukcesem wynajmował za stawki wyższe niejednokrotnie niż w innych miastach, no to generalnie też mam problem, tylko że dużo mniejszy, bo już zdążył coś na tym zarobić, jak nie całkowicie spłacić albo tych mieszkań, albo całkowicie dokonać stopy zwrotu do zera, więc może się okazać, że to po prostu jest narzekanie chwilą dzisiaj, to za chwilę wróci, bo przecież jeszcze mam nadzieję miesiąc do wakacji i za chwilę będzie od nowa ten rynek najmu działał. Więc no, to był taki rok, czy półtora roku przestoju, no ale to nie są nieruchomości, nie zarabiają przez rok, nieruchomości zarabiają na długofalowym okresie czasu, więc trzeba takie rzeczy mieć na względzie. Oczywiście nikt tego nie mógł przewidzieć, no ale po prostu trzeba to wpisać w swój biznes. Zakup mieszkań na wynajem to nie jest też zabawa, że tak powiem, zakup sobie batonika w sklepie, tylko trzeba mieć jakiś biznesplan na to, jakiś element ryzyka wpisany. No i to się okazało, że właśnie w tym momencie trzeba było do tego wrócić w biznesplanie.
No tak, trudno się nie spodziewać, że w ciągu tych 20-30 lat spłaty, załóżmy kredytu, jakiś ten czarny łabędź się nie pojawi, no bo to musi się pojawić. Zawsze się pojawi jakiś kryzys, zawsze jest coś, nie wiem, powódź, kryzys ekonomiczny, cokolwiek. Więc trzeba to też mieć na uwadze.
No a jeszcze jakby dokładając dwa zdania do tego komentarza, no to weźmy też pod uwagę, że pomimo tego, że te nieruchomości nie zarabiały przez ten okres, jeśli chodzi o najem, no bo to trzeba sobie jasno powiedzieć, no nie zarabiałem z najmu w tym okresie, ale zarobiłem na inflacji wzrostu cen nieruchomości, tak? Czyli może się okazać, że tak jak mówiłem, 20-30% zarobiłem, pomimo tego, że nikt tego nie wynajmował, tylko że nie mam tych pieniędzy w gotówce, mam je w majątku, który wzrosła jego wartość. Nie?
No i mam jeszcze perspektywę, że za parę miesięcy wszystko wróci do normy, bo no, studenci raczej wrócą na studia. Trudno, żeby nagle zniknęli całkowicie, a nie wydaje mi się, żeby uczelnie były jakoś super chętne, żeby cały czas zdalnie pracować.
Dokładnie.
Zresztą wiem coś o tym, bo też wykładam na uczelni, wiem, że nie wszystkim do końca to pasuje, żeby tylko przez internet wszystko robić. I trudno się dziwić, trudno się dziwić.
Dokładnie.
Zresztą studia to nie tylko, prawda, nauka, tylko chodzi o integrację, więc szczególnie studenci, którzy gdzieś tam w pierwszym roku teraz byli, to myślę, że bardzo chętnie poznają się chociażby w tej grupie <laughs> w nowym roku. No to powiedzmy, a jeżeli chodzi o branżę taką bardziej już biznesową, w sensie najmu biur, czy coś, jak to wygląda teraz? Bo jakby z mojej perspektywy ja wiem, że w marcu przestałem wynajmować biuro, wszystko robimy zdalnie, mamy jakąś tam ekipę podwykonawców zdalnie i na razie wygląda na to, że w najbliższym czasie nie będę wynajmował biura, bo doszedłem do wniosku, że mi się to po prostu ani nie opłaca finansowo, ani nie jest tak wygodne, jak myślałem względem kosztów. No ale ja mam specyficzną firmę. Jak to wygląda, że tak powiem teraz, no powiedzmy na rynku lokalnym, tam na Śląsku?
Znaczy, tak samo jak ze studentami, no, problem mają osoby, które swoje umowy najmu czy kontrakty Po pierwsze miały niezabezpieczone w jakimś tam sensie, czyli to były umowy na czas nieokreślony z możliwością ich wypowiedzenia, to były jakieś niestabilni najemcy i tak dalej. Lub też firmy, które faktycznie opuściły te lokale z uwagi na przeprofilowanie swojego biznesu, bo jakby nie patrzeć, to ogólne przetasowanie branż nastąpiło. A druga strona medalu jest taka, że też były firmy, które pomimo tego, że pracowały zdalnie, to i tak zapewniały płatności za powierzchnię, której de facto nie zajmują, ale według umowy tak, zajmują i po prostu to są duże korporacje, firmy, zależy jaki się ma najemców również, więc podobnie jak ze studentami, tutaj te nieruchomości również wzrosły na wartości. Niektórzy trzymając rękę na pulsie po prostu je poprzekształcali w jakieś tam inne substancje. Niektórzy je po prostu będą chcieli prędzej czy później sprzedać, a niektórzy wrócą z powrotem do tych umów najmu i będą od nowa szukać klientów. W związku z czym jakby bardzo ważna jest ta dywersyfikacja inwestując w nieruchomości, ale jeśli ktoś ma w swoim portfelu inwestycyjnym już nieruchomości biurowe, biurowce, jakieś wielkie powierzchnie i tak dalej, no to też nie jest to osoba typowo, która pracuje na etacie, a zakupiła sobie biurowiec, żeby tam dodatkowo parę groszy zarobić. To są już duże firmy, to są korporacyjne firmy inwestujące w nieruchomości i funduszach inwestycyjnych, i kapitałach zewnętrznych, w związku z czym no nie przejmowałbym się aż tak jako taki no, zwykły słuchacz czy przysłowiowy Kowalski, który chciałby kupić mieszkanie na wynajem. Nie porównywałbym się po prostu do tego typu problemów, no ponieważ tam jest sztab ludzi, pewnie wielu ekonomistów, prawników, którzy będą nad tym siedzieć i te problemy rozwiązywać. My tutaj patrzymy z punktu widzenia rynku mieszkaniowego bardziej, takiego konsumencko-inwestycyjnego na małą skalę. To nie jest jakby skala, która powodowałaby tego typu nawet i przemyślenia i rozwiązywania tych problemów.
To pobawmy się trochę w takie wróżenie z fusów. Co nas czeka? Jaka będzie przyszłość? Czy mieszkania będą drożeć?
Powiem tak, no generalnie wychodzę zawsze z założenia, że ceny mieszkań definiuje rynek pierwotny. Dlaczego? No bo tam mamy jakby najbardziej realny wpływ czynników zewnętrznych związanych właśnie z dostawą materiałów, ich ceną, z robocizną, z czasem trwania i jakby automatycznie na te koszty wpływają również działania administracyjne. Czyli jakby czym więcej urzędów jest zamkniętych na lockdownach, pracowników administracyjnych na zdalnym i tak dalej, i tak dalej, tym wydłuża to proces. Jak wydłuża proces, no to wiadomo, że go podraża. Czyli tu na rynku pierwotnym mamy bardzo wiele czynników determinujących cenę nieruchomości. W związku z czym te ceny idą automatycznie do góry. Jeśli te ceny idą do góry, to jakby tego było mało, W tej chwili jest już nowelizacja ustawy deweloperskiej, na której to pojawi się nowy podmiot, jakim jest Fundusz Gwarancyjny Deweloperów, gdzie deweloperzy będą odprowadzać część ceny sprzedaży lokali, których dokonują, na ten fundusz gwarancyjny. W związku z czym jakby rynek deweloperski, jak i inwestorzy nie bardzo chętnie będą chcieli te pieniądze wyjąć z własnej kieszeni i niestety finalnie zostanie tym obciążony konsument nabywający mieszkanie. Czyli te mieszkania o 2-3% już zdrożeją po wejściu nowelizacji. Czyli obciążeni zostaną nabywcy tą składką na fundusz, bo inaczej się to <laughs> nie da nazwać, to po prostu tak będzie. I to już mamy kolejny wzrost cen. Czyli jakby rynek pierwotny idzie nam cały czas i galopuje do góry, a rynek pierwotny ciągnie rynek wtórny, bo znowu amplituda cen pomiędzy rynkiem wtórnym a pierwotnym nie może być na jakiejś ogromnej przepaści. Po pierwsze, albo byłby za duży popyt na rynek wtórny, no bo jak ta cena będzie zachęcała, to też są całkiem przyzwoite i fajne lokalizacje w wielu miastach. Ta amplituda się musi utrzymać na pewnym poziomie. To jest w małych miastach pewnie jakieś 1000, 1500 do 2000 zł za metr. W większych miastach ta amplituda może być troszeczkę wyższa. I również podaż i popyt. No generalnie pomimo tego, że się wiele buduje, masę wydawanych jest pozwoleń na budowę i grono deweloperów się powiększa, bo też mam z nimi do czynienia na jednej z takich grup ogólnopolskich, to i tak nie ma mieszkań, nie ma mieszkań używanych. Ludzie, jest więcej chętnych, jest więcej nabywców, czyli większy jest popyt niż podaż. W związku z czym, jeśli jest większy popyt niż podaż, również prawo ekonomiczne mówi, że cena niestety idzie w górę. I tak jakby nakładając te wszystkie składowe, no nie nasuwa się nic innego, nawet w tym wróżeniu z fusów, że te ceny po prostu będą coraz wyższe. Mało tego, mogę powiedzieć, że jesteśmy jednym z niewielu krajów w Europie przynajmniej, gdzie cena nowego mieszkania jest jeszcze i tak niższa niż cena nowego samochodu klasy premium. W związku z czym gdzieś ta różnica się zawahała i gdzieś te ceny są jeszcze mimo wszystko niedoszacowane. Nam się wydaje, że jest drogo, ale w krajach zachodnich no, mało kogo stać na zakup własnościowego mieszkania, natomiast ma na podjeździe dwa samochody klasy premium, nie? Więc trzeba też to przewartościować. Nieruchomości są naprawdę kapitałochłonnym inwestycją i zakupem, a mimo wszystko jeszcze są niedoszacowane.
Czyli podsumowując, przy dzisiejszych stopach procentowych i przy lokatach na 0,001 trzeba kupować mieszkania i nieruchomości, bo to się opłaci. Oczywiście nie sugerujemy, ale wnioski niech każdy wyciągnie z tej rozmowy sam.
Tak?
Jeszcze mogę powiedzieć, że świadomość jakby klientów jest coraz większa, ponieważ właśnie podpisując umowy z deweloperami, bardzo często zadają pytanie, które od 16 lat nie padło, czyli czy ta cena jest zagwarantowana. W związku z tym właśnie pojawiają się tego typu znowu nowe rzeczy do wymyślenia, nowe jakby klauzule w umowach, nowe problemy z tego wynikające, ponieważ świadomość klientów jest już na takim poziomie, że sami pytają o to, czy ta cena nie ulegnie zmianie oczywiście w górę. Wcześniej pytali, czy nie ulegnie zmianie w dół, prawda? Każdy chciał coś urwać, ponegocjować, chociaż na przestrzeni obsługi ludzi z wielu pokoleń różnych, jakby coraz bardziej zacierana jest element w ogóle negocjacji i targowania się o cenę. To wynikało pewnie z naszych takich jeszcze dawnych, pradawnych, można powiedzieć, zwyczajów. Dzisiaj młodzież już raczej nie nauczona jest negocjować. Kupuje po prostu w cenach, które są. Wręcz pyta, czy nie będzie drożej, bo jest świadoma.
Czyli podsumowując, tanio już było kupować.
Tak, a Rabat to stolica Maroko, jak to się mówi.
<laughs> Dokładnie. Super. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Powiedz jeszcze, gdzie Cię znajdziemy, gdzieś tam w internetach wszelakich.
Jak najbardziej, chyba wszędzie można powiedzieć. <laughs> Na Twoim kanale na pewno.
<laughs>
Ale Facebook, Instagram, na YouTubie też mamy kanał. W grupie Developuj dla chętnych jakimś branżą szkoleniową, czy z deweloperki, czy z nieruchomości również. Także zapraszam do kontaktu. Jestem widoczny w mediach społecznościowych, myślę, także jak ktoś będzie bardzo chciał, to znajdzie.
Super. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
A my widzimy się jak zawsze co tydzień w środę, już najbliższą środę o godzinie 10. Wszystkie linki, o których była mowa, będą oczywiście w opisie tego odcinka. No to do zobaczenia za tydzień.